Co zrobić, żeby zmniejszyć przebodźcowanie w technologiach? Czyli takie 5 rzeczy, które sam stosuję chociażby w odniesieniu do telefonu. I ostatnia, podejrzewam, że zaskoczy Cię najbardziej, ponieważ ten trik osobiście spotykam u ludzi bardzo rzadko. Po pierwsze, wyłączam wszystkie powiadomienia, jakie tylko są możliwe. A więc nic mi nie brzęczy, nic mi nie dźwięczy, nie mam włączonych żadnych dźwięków, które by mnie rozpraszały z danej funkcji, z danej rzeczy, którą aktualnie robię. Kupuję sobie za to po prostu więcej spokoju. Żadne powiadomienia WhatsAppowe, messengerowe, instagramowe, nic mi nie zawdzięczy, ani nie zadźwięczy, ani nie zawibruje. Mam od tego wolność. 2. Wyłączam telefon na noc. Mój sen jest święty i nie chcę, żeby ktokolwiek dzwonił do mnie w jakiejkolwiek sprawie, kiedy zwyczajnie śpię, bo potem ten sen jest przerywany, a często nawet niedokończony. Ja korzystam, dokładniej rzecz ujmując, z opcji trybu samolotowego, kiedy nikt nie jest w stanie się wtedy do mnie dodzwonić. Natomiast zdarza się w moim telefonie czasami tak, że ten tryb wyłączy się samoistnie, ale że mam też wyłączone dźwięki, to nie ma to większego znaczenia, bo i tak nie odbiorę telefonu, ponieważ w tym czasie śpię i też zachęcam do tego, aby szanować siebie i swój sen. 3. Nie przeglądam godzinami mediów społecznościowych. Od czasu do czasu wejdę tam na swoje social media i zobaczę, co tam słychać u moich znajomych, czy pojawiły się jakieś ciekawe, wartościowe treści od kilku kont, które tam sobie obserwuję, ale generalnie nie jest to dla mnie forma spędzania czasu, ponieważ moim zdaniem jest to strata czasu i też zachęcam do tego, aby odobserwować takie konta, które niczego nie wnoszą do Twojego życia. I nawet jeżeli byłoby to moje konto, ponieważ uważasz, że pitole od rzeczy, no to ja to uszanuję i możesz mnie jak najbardziej odobserwować. Natomiast jeżeli wręcz przeciwnie, daje Ci to jakąś wartość, to będzie miło, jeżeli zostawisz jakąś reakcję czy komentarz, bo to też poszerza zasięg i te treści mogą trafić do większego grona odbiorców. Dziękuję. 4. Nie zaśmiecam swojego telefonu. Wszelkie jakieś aplikacje, które kiedykolwiek pobrałem, a których nie używam, które są mi nieprzydatne, Regularnie kasuję. Mam dlatego tych aplikacji może kilkanaście na swoim telefonie i prawdopodobnie więcej ich nie będzie. Trzymam tylko te, których używam, które są mi przydatne. A pamiętaj, że z bałaganem jest tak, że im większy bałagan wokół nas, również w naszych urządzeniach, tym większy bałagan w głowie. I wreszcie 5. Nie przyjmuję żadnych połączeń od numerów telefonów, których nie mam zapisanych w swojej wirtualnej książce. I nie muszę z tym nic robić, ponieważ mam ustawioną w telefonie taką opcję, która pozwala automatycznie odrzucać połączenia z obcych numerów. I ustawiłem to sobie już ponad rok temu i od tego czasu mam spokój przede wszystkim od wszelkiej maści telemarketerów czy urządzeń AI, które dzwonią i nagabują głównie na fotowoltaikę, ale też inne rzeczy. I polecam też ustawić sobie w telefonie taką opcję, ponieważ zminimalizujesz te bodźce, które płyną do ciebie z tych jakże nieraz cudownych i przydatnych urządzeń. I nie martw się, że to będzie jakiś super ważny telefon, którego akurat raz w roku nie odbierzesz, ponieważ jeżeli komuś będzie zależało na tym, aby się z tobą skontaktować, to po prostu wyślę ci SMS-a. Szanuj siebie i swój spokój.